Poniedziałek, dwudziesty piąty dzień maja, Edyta Jędrak, rozpoczynamy wiadomości. A dziś w serwisie między innymi o największych w regionie targach ślubnych oraz o lubińskich juwenaliach. Pokaz sukien ślubnych i garniturów, oprawa florystyczna, czy też pokaz sztuki barmańskiej. To wszystko mogli zobaczyć uczestnicy lubińskich targów ślubnych, które odbyły się w minioną niedzielę w Centrum Kultury Muza. Na zorganizowanych podobno największych w regionie targach ślubnych swoje propozycje wystawiły wszystkie firmy związane z tą branżą. Począwszy od restauratorów, poprzez kosmetyczki, fryzjerów, a skończywszy na biurach podróży, które specjalne oferty kierują właśnie dla nowożeńców.
Pomysł wziął, wziął się stąd, że jest bardzo dużo par, które biorą śluby na naszym terenie i szukają dobrych firm, które wystawiają się na tych targach i które pomogą zorganizować im ten ślub.
No więc kolejne pytanie tak naprawdę yy, nawiązujące do tego pierwszego. Czy to jest tak, że osoby, które przyjdą, mają przypuszczalnie salę, mogą zorganizować ślub od A do Z?
Mogą zorganizować ślub od A do Z, zaczynając od wyboru zespołu, kamerzysty, fotografa, sali, torta weselnego, oczywiście sukienki, garnituru, czyli wszystko, co jest związane ze ślubem i nie tylko.
Wśród odwiedzających targi byli nie tylko ci, którzy niebawem zamierzają zmienić swój stan cywilny, ale również ci wszyscy, którzy myślą o zorganizowaniu wesela na przykład za dwa czy trzy lata.
Jest tutaj wiele e, różnych firm, można na pewno wybrać tą najlepszą i dobrać na pewno cenę.
Planują Państwo ślub w najbliższym czasie, czy to jest jeszcze odległe?
E, Jest rok, dokładnie rok.
Rok czasu.
Trzeba niestety wszystko wcześniej robić z wyprzedzeniem. Już
A już macie coś załatwione?
Sale, kościół.
Czyli jednak sala i kościół to są podstawy, do których się, do których się wszystko inne tak jak gdyby dokłada, tak?
Trzeba wcześniej. Tak. Tak, tak.
I co tutaj znaleźliście fajnego dla siebie już?
na razie dopiero weszliśmy w sumie, ale widzimy już akurat, co nas interesuje jest już.
Przed wejściem samochody piękne, limuzyny.
Targi w Lubinie na pewno się przyjmą, sądząc po zainteresowaniu, bowiem taka impreza jest potrzebna. Potrzebne jest miejsce, w którym przyszli małżonkowie załatwią wszystko. Jak deklarują organizatorzy, kolejne targi już niebawem.
Zapytania firm, które nie zdążyły się wystawić, są takie, czy będą następne targi, bo chcieli wziąć udział, ale z różnych względów nie mogli już się wystawić, bo nie było miejsc. Są zapytania, czy będą targi jesienne. Widzimy, że jest taka potrzeba i mam nadzieję, że uda nam się ją ponownie zorganizować.
Branża weselna rozrasta się z roku na rok. Kiedyś wystarczyła sala i dobry catering. Teraz okazuje się, że aby wesele było w pełni udane, muszą być odpowiednie dekoracje, barmani oraz niepowtarzalny wodzirej. Sukcesywnie więc, zgodnie z zapotrzebowaniem rynku, przybywa firm, które oferują przyszłym małżonkom te wszystkie atrakcje. Świetna sprawa więc, że osoby z naszego regionu będą miały możliwość obejrzenia wszystkich tych firm w jednym miejscu. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa na dziś. Tuż po wiadomościach zapraszam na pogodę, serwis sportowy, telewizyjny kurier powiatowy oraz na program Wydarzenia Ludzie Opinie. Tymczasem żegnam się z Państwem, życzę przyjemnego wieczoru. Do widzenia.